Witam na konferencji prasowej po spotkaniu Igloopol Dębica Cosmos Nowotaniec. W tym spotkaniu goście okazali się lepsi, wygrywając w stosunku trzy do zera. O krótki komentarz prosimy trenera gości, pana Grzegorza.
Dziękuję. Przyjeżdżaliśmy tutaj dzisiaj z lekko zaniepokojeni, bo wiemy, że Igloopol zawsze pokazuje charakter, walczy na, na boisku, tym bardziej grając u siebie. A my po ostatnim meczu w Skołoszowie nie wiedzieliśmy, czy to była taka lekka zadyszka, że udało nam się wygrać w ostatniej, strzelając bramkę w ostatniej minucie. Muszę powiedzieć, że teraz jestem zadowolony z wyniku, także z gry, bo wreszcie pokazaliśmy pierwszy raz w tej rundzie, że stać nas na bardzo dobrą grę, ale to dzięki temu, że boisko też było super przygotowane. Muszę pogratulować tutaj działaczom, że, że płyta jest, była wypiaskowana. Nie wiem, przed naszym meczem każdy inny by zrobił to w inny sposób, że trawy by nie skosił, bo takie były już przypadki. No i nam to troszkę też pomogło. No, mam więcej doświadczonych zawodników w drużynie, tu jest bardzo dużo młodych chłopaków i jak będą tak trenować przy, przy trenerze, to będą robić postępy. Ja jestem święcie przekonany, że Igloopol utrzyma się w, w czwartej lidze, bo zasługuje na to. Muszę pochwalić też u siebie dwóch zawodników, to jest Krystian Kalemba, który wrócił po ciężkiej kontuzji oraz dzisiaj pierwszy mecz w pierwszym składzie zagrał za kontuzjowanego Stanisława Mykicela, co zagrał wszystkie mecze od pierwszej minuty do końca, od deski do deski. Na jesieni dzisiaj nie grał jako stoper i Piotruś wszedł i yy, spisał się na medal, zresztą to jest mój wychowanek z Ekobalu Sanok i wierzyłem w jego umiejętności.
Dziękuję trenerze. Teraz prosimy o komentarz trenera Igloopolu Łukasza Cabaja.
Ciężki mecz, ciężki mecz z bardzo dobrą drużyną, która gra bardzo, bardzo ciekawy, fajny futbol. Oczywiście jesteśmy rozczarowani wynikiem, ale z drugiej strony no, podjęliśmy walkę, staraliśmy się na tyle, na ile umiejętności pozwalały kreować te sytuacje. Tam do, do, uważam, że do straty pierwszej bramki. Mecz był w miarę wyrównany, oczywiście ze wskazaniem na Kosmos, natomiast no, mimo wszystko gdzieś te nasze umiejętności pozwalały się w miarę jako tako przeciwstawić, ale, ale na dziś było to, było to za mało. No, martwi mnie kontuzja Karola, natomiast no, mam nadzieję, że, że wróci do nas jak najszybciej i, i, i wrócimy tam, gdzie, tam, gdzie powinniśmy być. No, szkoda pierwsza porażka, no ale tak to bywa. Przyjmujemy to na klatę i, i jedziemy dalej.
No ja życzę właśnie, żeby ten chłopak się wyleczył, bo mój zawodnik nie zrobił tego, nie zrobił tego celowo, ale tak już napomknąłem, jeżeli sędzia by wyciągnął czerwoną kartkę, to Po prostu nie miałbym żadnych pretensji. Muszę, muszę dodać, że no, było to wejście na, na kontakcie, zdarzają się takie sytuacje. Najważniejsze jest teraz, żeby się chłopak bardzo dobrze grał do tego momentu, żeby szybko się wyleczył i doszedł do siebie.
Dziękujemy za komentarz. Zapraszamy do pytania. Prosiłbym najpierw powiedzieć, z jakiej redakcji jesteście i później zadać pytanie. To nie mam więcej pytań, czyli dziękuję bardzo. Zapraszamy na kolejne spotkania Igloopolu.